Siemaneczko widzowie, z tej strony ja Flord, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam to, co zbudowałem na anarchii Zenciaka. Nawet jeszcze tutaj jest. Budowałem to przez 6 godzin, no i jest tutaj olbrzymie to. Jest to olbrzymie. Mam w planach podać kordy tego, tylko żeby nie było tak łatwo, że męczyłem się i 6 godzin budowałem. Dobijecie. No i właśnie w tym momencie mikrofon przestał współpracować i muszę to niestety dograć. Powiedziałem, że na 50 lajków, co nie wątpię, że się uda, udostępnię kordy tej właśnie statuetki.
To jest epic. Ile ty to budowałeś?
No 6 godzin.
Co? A tak a mam takie pytanie. Jak skoczę do Voida, to zginę?
Na pewno.
Jak to...
A ty
A ile to ma klatek?
kratek? No to nie liczyłem. Nawet mi się nie chce liczyć. W sensie w górę czy w dół.
W dół.
O to tak z 300, no bez przesady 250. A ty ziomuś co sądzisz?
No bo...
Ziomuś?
No ci powiem, że to wyszło bardzo fajnie.
No. Miałem w planach tutaj zrobić jeszcze, że ten łeb skrócić, a zrobić głowę papieża.
Głowę papieża.
No miałem w planach, ale nie wiem, czy dam radę. To już będzie ciężkie. O, wiem, co moglibyśmy zrobić. Poczekajcie, widzowie.
Trzeba zrobić AZ, A, U, D.
No, teraz na pewno lepiej wygląda.
Widzowie!
Nie? Jak... Pięknie.
To...
Przepięknie.
A jest nagrywanie?
To jest nawet jest zdjęcie nawet teraz na serwerze. Tutaj mogę tego, to nagrywam.
Ej, widzowie, mam dla was propozycję. Jeśli dobijecie tutaj ponad 100 lajków, to będzie więcej odcinków z kaczką.
A to będzie niemożliwe akurat.
To dobijcie 30 lajków i odcinek kolejny z kaczką.
A to już będzie bardziej możliwe. Zbuduję olbrzymią kaczkę na 30 lajków.
No.
A od razu mówię, na 50 lajków podaję kordy oto tej statuetki. Na 50 lajków.
Kolejny odcinek będzie za 15 lajków.
No na pewno. Chodźcie tutaj na głowę, tepnijcie się do mnie. No i w sumie to byłoby na tyle. Jeżeli doceniasz moją pracę, zostaw lajka. Na 30 lajków buduję ogromną kaczkę, a na 50 lajków udostępniam kordy tej oto budowli olbrzymiej.
Patryk.
Więc co?
Patryk.
Siemano. A teraz dla tych wytrwałych, którzy zostali do samego końca, zapraszam. Ziomuś, robisz łatera. Wierzę w ciebie. Skaczesz.
Zrobił skubany. Ale na pewno na fast play, tak, znam cię.